Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. <clears throat> Lot numer sześć. Wittstock. Około trzysta czterdzieści kilometrów do mnie. Gołąbki były wypuszczone szósta trzydzieści pięć. Także dziewiąta, dziewiąta trzydzieści. Mam nadzieję, że się pojawią. O, milczyk jest przygotowany. O. Wysprzątane. Karmidełko wyczyszczone, zaraz sypnę karmy. Karmy sypnę. Elektrolit przyjdzie. I w tym, w tym tygodniu zrobię tak, że one przyjdą, one są będą zmęczone pewno. Najpierw sobie zjedzą, odpoczną chwilę i dopiero wpuszczę im samce. Samce mam tutaj. O. Poczekaj, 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 ktoś idzie. O. Samce są tam. <coughs> Pogoda przepiękna jest. Tylko że tam gołąbki mają lekko powiat, lekko pod wiatr. Około dziesięć kilometrów pod wiaterek. Po drodze jest podwiatr, boczny wiatr. Zobaczymy, jak im to pójdzie. Ale jest bezchmurne niebo, można powiedzieć. Cieplusio. Także nie będę zanudzał. Będą gołąbki, będę nagrywał. Także do potem. Witam, mamy pierwszego gołębia. Ciężko bardzo. Bardzo ciężki lot. No chodź, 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 chodź. Szybko wszedł, zmęczony. Teraz zobaczymy jaki dokładnie. trzydzieści trzy, siedem, siedem, jak to będzie siedem, siedem, trzydzieści cztery. No to roczna samica znowu mnie zaskoczyła. Nie, piętnaście, sto dziesięć się obudził. Tydzień temu sześćset był drugi. Teraz jest pierwszy, ale typowany. Ogólnie to ciężki lot, bardzo ciężki. Dużo działów puszczało dzisiaj. Gołębie zmęczone jeszcze po tej sześćsetce.
Ja to mówię sześćset, bo to tam było do mnie chyba sześćset, no sześćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt parę kilometrów. Także czekam, jakoś może będą kapać pojedynczo. Pierwszego gołębia już mamy. Mamy drugiego gołąbka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No odbił się. Bardzo, no bardzo ciężko jest, no kurczę. Pod wiatr. sto szesnaście ten powinien być. No sto szesnaście, piętnaście, sto szesnaście. Jak będą kapać wszystkie to. No cóż, cieszę się, że przelatują. Także czekamy. Czekamy dalej. Jeszcze się tu odwrócę. Wszystko leci sam z kierunku, no to pod wiatr miałem, kurczę. To ciężko. Także czekamy. Drugi też typowany jest. Lecą gołąbki, dwa. Chodź, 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 chodź. Mamy jeden odbity, tamten nie wiem, czy nie mój. Tamten nie był mój. Mamy trzeciego. Tamten nie był mój. Myślałem, że dwa do mnie. Jeszcze pójdę zobaczyć, czy on tu gdzieś jest. Tamten nie był mój, poleciał dalej. Mamy trzy gołąbki. Jakoś się tam zlatują. Teraz przyleciał dwadzieścia jeden zero pięć, typowany trzeci. M S. Że czekamy dalej. No jest czwarty. Nagrywałem, ale myślałem, że się nagrywa, a ja zrobiłem, wyłączyłem. I się nie nagrało. siedem siedem trzydzieści cztery. Roczna samica przyleciała czwarta. Roczna samica przyleciała czwarta. Jest też typowana M S. No to jeszcze jeden typowany by przyleciał. To jeszcze jeden typowany to by musiał przylecieć, to nie pamiętam. siedem, sto dziesięć jest, trzydzieści cztery jest. sto szesnaście, piętnaście, sto szesnaście, jak dobrze pamiętam. I także czekamy dalej. Cisza, bo samczyki są jeszcze obok, jeszcze nie wpuszczam samczyków, żeby one trochę odpoczęły. Może szybko wejdę, pokażę.
O, tu siedzą sobie przy wodzie. Trzy, tam jest czwarty. O. Także czekamy dalej z gołąbkami. Chodź, chodź, mamy kolejnego gołąbka. Chodź, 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 chodź. Chodź. Piąty, a ten jakoś wysoko szedł. Chodź, chodź, chodź. No kurczę, samiczka, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, odbita. Tej nie typowałem. Tej nie typowałem. Ostatnio się spóźniła mi. Przyleciała w tym, w tym samym dniu, ale poza konkursem grubo. Także mamy pięć sztuk. Czekamy dalej. No, bo rozmawiałem przez telefon. Roczny samiec przyszedł. Wejdziemy do środka, bo wpuściłem teraz wpuściłem teraz samce. Gdzieś był. O, tu siedzi. Ten tutaj. Widać zmęczony. Widać zmęczony. Także jakoś się zlatują. Pójdziemy do zegara. Sześć sztuk już jest. O. Teraz właśnie poczułem siedem, siedem, trzydzieści cztery. O. Samczyk. Także czekamy dalej. Jeszcze jeden i będzie pięćdziesiąt procent. Ale jest bardzo ciężki lot. Dużo oddziałów dzisiaj opuściło. Pod wiatr. Ale czekamy, jakoś się schodzą te gołąbki. Kolejny gołąbek. Chodź, chodź, chodź. siedem, siedem, dwadzieścia sześć, roczna samica. To mamy pięćdziesiąt procent. Już, ale konkursu nie złapała. Także ja sobie czekam dalej. Teraz to, co dolecą, żeby były. Już jest poza konkursem. Ten już przyleciał.
Także czekam. No, podsumowanie lotu. Lot był bardzo ciężki. Bardzo, ale jestem zadowolony. Może nie mocno, ale jestem. Pięciu gołąbków brakuje. W konkursie miałem też pięć gołębi. Także czekamy za czekamy za, za resztą. Coś tam może dolecieć. O, tutaj samiczkę musiałem odsadzić. Nie widać. Odsadzić, bo ją samczyki za mocno męczył. O, o, pozamykane tam w celach. I tam po prostu tam na dole czeka samczyk. W samym dole za samiczką. Tutaj trzecia od dołu. Też czeka za samiczką. Ogólnie brakuje, o tam do góry. To jest za samiczką, za samczykiem tam czeka. Roczny samiec. Dwie dwudziestki i dwie roczne samice. I później je po-, pozamykam. Pozamykam je. Troszeczkę, żeby się bardziej sparzyły, bo ja tutaj jak oglądacie filmiki, to z rozpłodu dałem samczyki i one tak się dokładnie nie do końca nie poparzyły. Nie ma tej motywacji. Powiedziałem, że przytrzymam długo. O, i tak ma być jak tam. Samiczka leży. Tam też samczyk jest w środku. W misce leży ładnie, tam do góry. Tam. I tak ma być. Tam na dole też tam jest, o, w samym dole. I tak ma być. Ogólnie tydzień temu była ciężka pięćset, że to się mówi, to mówię sześćset na to. Teraz był ciężka. Tam było chyba trzysta pięćdziesiąt jakoś tak do mnie. <coughs> Pod wiatr. Dosyć długo im zeszło. Zmęczone jeszcze tą pięćsetą, sześćsetą, przepraszam. Ale jest dobrze. Jakoś gołąbki się schodzą. Ta samiczka, o, tak jak widać, ona nie wie, gdzie ma iść. Przyleciała dzisiaj.
I teraz postanowiłem tak zrobić, że no żeby były dłużej ze sobą. Może nawet dopuszczę do jajek. Jedną pięćsetę odpuszczę. Bo one, te samiczki lecą, nie wiedzą do kogo lecą. Zobaczymy, jak to, co tam czas nam przyniesie. Ale ogólnie jest dobrze. Także wrzucam wszystko. Gołąbków przyleciało. Ja mam czternaście koszowałem tylko. Tylko czternaście koszowałem. czternaście sztuk. dziewięć przyleciało. Czekam, może jeszcze coś tu zaraz przyjdzie. Samiczka powinna przyjść tutaj do samca tego. Roczna. Tu na wprost do tego niebieskiego. Ona powinna dzisiaj przyjść. No zobaczymy, czy przyjdzie. Człowiek by chciał. Człowiek by chciał dużo, a jak będzie, to co ma być i tyle. Także o, ta przyleciała właśnie, ta co jest na podłodze. To ona przyleciała pierwsza, piętnaście sto dziesięć. Ona przyleciała pierwsza dzisiaj. No, przyleciała i nie ma samczyka, no. Ona wchodziła do tego samca, do tamtego samca, teraz powiedziałem dosyć, zamykam. Zamykam i tyle. Nie ma. Ona muszą konkretnie, ta samica, powiedzmy tamta samica co jest, ona musi konkretnie do tego samca lecieć. I tyle. Jak przylecą, nie wiem, czy dzisiaj coś jeszcze przyleci, czy jutro, to to samo będę. Zaraz powieszę karmniki. Karmniki powieszę i one będą z dwa dni tak sobie w celi siedzieć. I tyle. Sam samiczkę też muszę dopuścić, wpuścić tam do samczyka. Jednego, tylko ją za mocno męczył i ona się powiesiła na siatce. No i tam mu z pazura krew leciała i nie chciałem, żeby męczył ten samczyk. I wziąłem, ją odsadziłem na bok i tyle. Także o. Młodziki jeszcze tutaj pokażę. Młodych trochę już tu się nazbierało. Trochę się tych młodych nazbierało.
I byki, byki niektóre są już takie, by chciały sobie polatać, ale nie ma. Ja wypuszczam co drugi dzień. Co drugi dzień wypuszczam. Jak na razie mi nic, ani jeden młody nie znikł. Jestem z tego bardzo zadowolony. Można sobie zapeszać. O. Tak to wygląda. Jedna prośba. Proszę mi nie pisać jakichś tam pouczających komentarzy. Tak, ostatnio mi tam kolega jakiś napisał, że młode, młode się oblatuje trzy, trzy tygodnie przed trzy tygodnie przed lotami. No to co one mają cały czas siedzieć? Później wypuścisz i kropka zobaczysz po nich. Takich bzdurnych, proszę mi nie pisać komentarzy. No to nie ma sensu, taki komentarz jakiś bez sensu. Robię tak jak robię, nic mi nie znikło. Zdrowe widać. Nie znikają, latają. Nie gonię ich tam, same se latają. Otwieram, same se latają. Tamte latają, te skakają po dachu. Nie zwracam uwagi, sypię. Karmę rano. Tak to wygląda. Także z całego kształtu jestem zadowolony. Będę kończył. Teraz to wszystko posklejam. Rzucę. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dobry lot.